Witajcie kloce, dzisiejsze demo to Tetro Runner, czyli gra, w której uciekamy przed goniącą nas ścianą, tworząc sobie trasę z bloków Tetrisa. Także taki Tetris, tylko że lecący na nas z prawej do lewej zamiast z góry na dół, po którym przy okazji jeszcze musimy biegać, żeby uciekać. Całkiem ciekawe założenie gry. To nie? No dobra, jakieś info o double jumpie dodatkowym. Możemy obracać kontrolowane przez nas bloki, albo sprawić, żeby leciało szybciej. Dobra, to już wszystko wiem. Bla bla bla. Tak. No, zbieramy pieniążki. Możemy wchodzić w portale. Dotykanie podłogi to śmierć. Coś tu jeszcze nam zostało? Nie, dobra, to wszystko. O, to jesteśmy my, to są bloki, które mamy, możemy je sobie stawiać. Przyspieszamy je. Zrzucamy? Nie, na górę się raczej nie dostaniemy w tym momencie. Czy chciałem spróbować tą linię złożyć? Spróbujmy. O, to jest całkiem fajne. Dawaj linię. Bingo. Złożenie linii to oczywiście dodatkowe punkty. Możemy tutaj kolejną linię spróbować. Trzeba też uważać, żeby... Dobra, chodźmy od razu tu. Teraz ty chodź tu, złożysz mi linię. Od razu powinien dostać punkty, dokładnie. To trochę cokolwiek. Walimy sobie tu i po prostu skoczmy na to. Lecimy dalej trochę w dół. Naszym celem w tym momencie jest... Dobra, tu dodatkowe punkty. Jeszcze nie? No dobrze. To teraz na pewno. Skaczemy na... No debil. Nie umie skakać. No nic. Dystans tylko 45 metrów. No dobra, whatever. Okej, gówniany blok na starcie niestety. To jest fajne, to może być. Chodźmy do góry po te monetki. O, trochę wyżej. Dobrze. Weźmy sobie to, obróćmy, nie, może jakoś tak. Okej, mamy tu monety. Tobą idziemy w ten sposób. Dobrze, spadamy na dół. Kolejne monety. Ty damy ciebie w ten sposób. A, ups, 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 ups. Mój błąd. O, dobra, też zepsułem. Dobra, przeskoczmy jak najszybciej tutaj, bo tu widzę, że jest po prostu problem z dojściem dalej. Może być. Tam na dole jest chyba portal, dobrze widzę? To coś na niebiesko się świeci.
Coś takiego bym chciał. Dobrze. Teraz mogę uruchomić to. To są dodatkowe punkty. Tak, tu jest portal. To spadamy w dół. Bum. Okej, gdzie jesteśmy? Gdzie są bloki? Tu są bloki. Dobrze. Lecimy tu, dostawiamy coś. To jest syf. Chciałbym to załatać. Ajajaj, nie trafiłem. God damn it, Sam. O, okej. Czyli przez to trzeba jak najszybciej przeskoczyć, bo inaczej dostajemy obrażenia. No to dobrze wiedzieć, że coś takiego tu istnieje. Tego nie widziałem. Tak. Dobra info, dzięki. <laughs> Trochę późno. Trochę późno. No nic. Okej, czyli sufit działa tak samo jak podłoga, a te... I tym samym te wiatry, które tutaj są, no one są dla nas negatywne. To są tylko punkty po prostu. My spadniemy sobie tu. Może tutaj? O, tu są monetki dodatkowo od razu. Jak to nas... Hop. Dobrze. Dawaj ty tutaj na dół. Albo w ogóle portal, co się będziemy. Lecimy tutaj. Tu mamy spokój na razie. To mi obróć. Chodźmy tak. Chodźmy tak. Tutaj dodatkowe punkty, świetnie. Połączmy to, nie wiem, w ten sposób. Obróć to tak bym chciał to mieć, żeby móc na tym stanąć. Używamy tego w ten sposób. Teraz ty tu, ja przeskakuję dalej. Okej, kolejna opcja na punkty. Niech będzie. Dobra, teraz trzeba się spiąć i w miarę możliwości nie dawać sobie dodatkowych punktów, bo ja chcę to przeskoczyć jak najszybciej. O, coś takiego powiedzmy. Dobrze. Spadaj stąd. Cokolwiek dotknij. A teraz to tędy może. Coś takiego. Teraz dodatkowe punkty, świetnie. Dobrze. Czy tutaj wskoczę? A jak to się dostać? Bo tu jest ten portal u góry i chciałbym się do niego jednak wskoczyć. Okej. Może być. O, dobrze, w ten sposób powiedzmy. Hop, hop. Wyszło. A, dobra, to po prostu leci tak. Teraz lecimy tutaj, to rzucamy tu.
Tu już widzę kolejny portal. Okej, to mogą być po prostu darmowe punkty. Tak to obróć. Świetnie, my skaczemy sobie na to. Lecimy tu. O, tak, może być. Dobra, stańmy sobie na tym i obróćmy to tak, żeby punkty za to dostać. Super. Tak, niech będzie tak. Okej, chodź ty tu. Teraz ty tu, dodatkowe punkty. Tak jest. Uderzamy w to miejsce. O, nowy poziom trudności odblokowany, świetnie. Zbieramy to, dodatkowe punkty i po prostu spadamy w dół. Kolejny portal, cudownie. Teraz lecimy tu, odblokowujemy to. Kurde, fajne to, tak zupełnie, zupełnie szczerze. <laughs> Jak to odblokowywałem, w sensie odblokowywałem, też nie kupowałem. No bo wiadomo, darmowe, ale jak to znalazłem, o, znalazłem, tego co szukałem. Jak to znalazłem na Steamie, to się spodziewałem, że to będzie takie fajne, przemyślane, co nie? W sensie jednak budowanie sobie trasy, no jak zwykłego Tetrisa, powiedzmy sobie szczerze, średnio lubię. Okej, może być. Ale tak, tu właśnie ten motyw budowania trasy jest naprawdę fajny. A w ogóle tu jest przejście do góry. Fajnie by było się jednak przeteleportować. Może być w ten sposób. I hop, nie, jeszcze nie. Hop, hop. Dawaj, świetnie. Tak, tu się możemy w ogóle cofnąć, zebrać pieniądze stąd, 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 stąd. Dodatkowa kasa, zawsze w cenie. Czy uda mi się dostać tu na górę? Powinno się udać. Okej, w ten sposób. Czekaj, obróć to tak. Ała! <laughs> O, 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 o. Houston, mamy problem. Chyba zepsułem. Tak totalnie, no bo tu nic nie zrobię. Potrzebuję długiego. Potrzebuję długiego. Jest. Teraz ty chodź tu. O, i teraz zrzucamy cię jakoś... Nie, to... Oj, oj, oj. Ale dobra, to też jest pomysł. Ja mogę po prostu złożyć, to zniszczyć. Okej. Ściana do mnie idzie.
Houston? Zaraz, przerzucimy to w ten sposób. Nie, zepsułem. O dobra, udało się, udało się, udało się, udało się. Co jest? Dobrze. Gdzie są bloki? Tu są bloki. Ała! To się w ogóle gra się psuje. Co jest? Dobra, sam siebie zmierzyłem. Wow! Ale to nie, że się tam zaczęło dziać. Ale się jak dureń zaciąłem. Sam sobie zablokowałem przejście dalej. Fajne to było. Dobra, weźmy sobie główne menu wtedy. I zmieńmy sobie poziom trudności. Intermediate. Dwa razy więcej punktów. Dwa razy większa prędkość korupcji na starcie. Acceleration, czyli że spowolnienie korupcji za każdy postawiony blok, zakładam? O to chodzi? Jakieś pioruny się pojawiają, jakieś węże. Jakiś void zone. Dodatkowo. Autopilot jest cały czas włączony, modyfikatory się nie pojawiają. Co jest dalej? Na ekspercie nie ma autopilota, mamy większy mnożnik. Initial speed nie rośnie tak mocno. Zdecydowanie mocniejsze te negatywne rzeczy. Prodigy jest niedostępne w demie. Ok, czyli mamy trzy poziomy trudności. Odpalmy sobie normala, intermediate. Zobaczymy, jak pójdzie. O! Jak podskoczysz, to możesz kliknąć ten, żeby zrobić dasha. A dobra, jestem debilem, zapomniałem o double jumpie, to mogłem przeżyć double jumpem. Frajer. Dobra, mamy jakieś skoki. Okej. <coughs> Ups. Dobrze, dobrze wiedzieć, że kiedy blok się pojawi w lokacji, która jest zablokowana, to on będzie przezroczysty i możesz się nim zabić. W ten sposób dodatkowo. Dobrze wiedzieć. Szczerze, tak chyba zaskoczyć prosto na dół. Żeby spieprzyć od tej ściany jak najszybciej. Dobra, spadaj ode mnie. Może być tu. Pytanie, czy to niszczy tylko... Goddammit sam. Hop, dawaj tu. Ja muszę spieprzać. Boom. Dobrze, jesteśmy trochę wyżej.
W ten sposób mi daj. Nie spadnie jeszcze tak, ale to muszę się tak podłączyć. Dobrze. Chodź tu i teraz ty, kuźwa, zepsułem. Ja chcę tu, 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 tu i tu. Świetnie, o to chodziło. Teraz ty idziesz tu, ty idziesz tu. Korupcja już nadchodzi. Spadamy dalej. Spadamy dalej. Dobra, tam na górę się raczej nie dostanę. Gdzie jest blok? Tu jest blok. Już za nisko spadłem. Tu trzeba napieprzać do przodu jak szalonym. <laughs> Dobrze. Połącz to. Mamy punkty. Lecimy dalej. To do tego. Może być, chociaż wolałbym nie. Okej, przechodzimy tu, łączymy się tu, to nam spada, świetnie. Teraz tu. Fuck. Aaaa. Spanikowałem. Spanikowałem jak durny. No dobra, ale kurde, drugie miejsce tak naprawdę w ogóle daleko nie dochodząc, co nie? A zobaczmy, jak to będzie na ekspercie. Tak to by ekspert, no. Co jest? Haha, stop! Jaka szalona jest, to znaczy, można by się domyślić, tak, no 300% praktycznie, co nie? Prędkości. To mnie... Okej, dobrze, udało się. Ale tu już trzeba naprawdę napierdzielać do przodu. Tak bardziej bym wolał. Tak bym chciał. O, laser jakiś. Ej, zniszczy mi bloki. Co za śmieć. Co za śmieć, śmieć, śmieć. A, wyrzuciło mnie z teleportu prosto na to powietrze do góry. <laughs> A i tak jestem... No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz spróbujmy. W ten sposób. Ten sposób. Ten sposób. Ten sposób. Doskoczę. Powinienem. Świetnie. Tutaj dodatkowe bloki. Tu dodatkowe bloki. Przeskoczę. Dzięki wiatrowi. Dobra, na szczęście wpadłem w to. Lecimy tu. Dobra, daj mi spokój. Potrzebuję kolejnego bloku tu po prostu. I jeszcze jednego bloku tu. Teraz przeskakujemy przez to. Ląduję na tym. Świetnie. Kuźwa. Nie utrzymałem się. God damn it.
No dobra, fajne to. <laughs> Fajne gierceja. Ok, jest 15 minut, ciągle trzymam się założenia 15 minut, 20, 15 minut na odcinek. Sprawdźmy tego koopa. Lokalny koop. Jak to będzie działać? Załączymy go, bo tu widzę, że mamy jakieś strzałki, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym sterowaniem. Okej, teraz włączyłem lokalnego koopa, to nie jestem w stanie zmienić poziomu trudności. Pewnie coś ze sterowaniem, wyłącz to. O, teraz działa. Koop, włącz. Przydałaby się jakaś instrukcja propos koopa, co nie? P2, press any button to join. A to pewnie P2 po prostu musi mieć pada podłączonego? Co to tak pinga jak szalone? Zaraz, czekaj, to nie chcę pinga, chociaż jest to lekko denerwujące. Nie powiem, a ja spróbuję podłączyć pada i zobaczymy, czy będziemy mieli... A chociaż może być tak nie... Jest! Tylko... Gdzie jest? Bo to jest nadal P1, a ja bym chciał moje P2. Mogę sterować blokami, ale nie wydaje mi się, że mogę się ruszać w ogóle. A, bo... Okej, teraz straciłem możliwość P1 korzystania z bloków, czyli... No... Okej. Czyli założenie jest takie, że w koopie jeden gracz steruje blokami z postacią na klawiaturze, a druga steruje blokami na padzie. Ale to równie dobrze może grać po prostu na jednej klawiaturze i to na jedno wyjdzie, szczerze powiedziawszy. Ten koop mod taki nijaki, bym powiedział. W sensie on nic nie wnosi do gry, no okej, pozwala korzystać i z pada, i klawiatury do tego samego, no ale no, jeżeli siedzimy przy jednym kompie, no to jedna osoba ma strzałki do bloków, druga osoba porusza się postacią, jesteśmy szczęśliwi. Póki co takie średnie. <coughs> Może jakiś koop nielokalny jakby był. Okej, to można by dyskutować, ale sam lokalny koop to trochę whatever.
Nie, dobra, słuchajcie, to było Tetro Runner. Całkiem ciekawa i interesująca wariacja Tetrisa, jak dla mnie. Polecam się zapoznać, polecam popróbować, zobaczyć, czy pobijecie mój wynik początkujący, czy na jakimkolwiek innym poziomie. Tak, 239 tysięcy, prawie 240 tysięcy. Zachęcam do spróbowania, zachęcam do pobicia. Jestem ciekaw, jak wam pójdzie. Napiszcie w komentarzach. Napiszcie też, czy sprawdziliście inne dema na moim kanale, chociażby to, które widzicie teraz na ekranie. Ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia.